Multiminy.
Poczekaj sekundę. Jesteśmy na korcie polskim. Muszę się zastanowić. Gran Bonus prawdopodobnie. Michał, Gran, nie? Gran. Bo jestem Gran Bonus. Tak, bo jestem <laughs> trochę zakręcony. Jest to półfinał Gran Bonus turnieju rozgrywanego w ramach 111 ROSENHOF darek Cup. Na pierwszym planie mamy Michał SALIJ z Kątów Wrocławskich, który właśnie serwuje, leworęczny, a przeciwnikiem jego tam daleko jest zgorzelecki gracz Robert Kiełdanowicz. I z tego, co mi tu przed chwilą Michał powiedział, chyba 4-3 prowadzi Robert w pierwszym secie. No, a teraz porozmawiamy tutaj z gościem. Mamy w studiu Jarka Grele i pan Jarek powie, co tam mu na duszy, na sercu leży.
Co mi leży na sercu?
No, coś tam na sercu leży.
No,
Grasz mecz z Andrzejem Miśkiem, więc rozumiem, że leży ci na sercu ciężki mecz.
chciałem tylko trenerowi powiedzieć, ciężki mecz, ale chciałem trenerowi powiedzieć, że wkrótce będzie 20-lecie moje na korcie.
Ja.
20, tak, 20 lat, bo 6 lat miałem, jak zacząłem, jak trener przyszedł do szkoły podstawowej numer 5.
Oj, na korcie 20-lecie? Co ty gadasz? I cię za uszy wyciągnąłem, mówię, chodź tu, będziesz tenisa grał. Co ty gadasz?
Szkoła podstawowa numer 5, tak.
Ale miło. <laughs> Poczekajcie, bo zostawmy na razie przy wymianie, bo ja może powiem, a ktoś to nie wie, powinien wiedzieć. Michał SALIJ to jest po prostu wojownik nie z tej ziemi. To jest facet biegający, walczący, to po prostu masakra jest. Ale teraz możemy, tą przerwy nie ma wymiany, więc możemy teraz wjechać do człowieka, który przed chwilą powiedział, że będzie obchodził 20-lecie na korcie.
Że
Kurczę.
20 lat.
Czy ty skończyłeś teraz 26 masz teraz?
26, tak. I co roku jest coraz więcej.
Wow. Tak, i co roku jesteś starszy.
Przybywa.
Kurczę, no to sympatyczne. A skąd ci przyszła taka na myśl, że ty to kontrolujesz i wiesz, że jak, skąd to się wzięło?
Bo mam takie zdjęcie jeszcze nasze wspólne z szkoły podstawowej numer 5, w której trener kiedyś powiedział: trzymajcie to, to będzie niezła pamiątka. Mam to?
O, co ty gadasz? Ale jaja.
Tak jest. No jest z datą i dedykacją sprzed 20, no.
No co ty mówisz? Ten guziołek to naprawdę jakiś wariat jest. Ej, to miło, Jarku. Samo to, że o tym wspominasz, to jest naprawdę szacun. Fajnie. A, dlatego. To, a kiedy dokładnie? Bo powiedziałaś, ja nie usłyszałem, przepraszam.
No myślę, że to będzie jakoś w maju, że to w maju albo
W maju. W przyszłym roku 2016 w maju, ja?
Tak.
Ale jaja. To zamierzasz co? Otworzyć szampana? Czy kupić sobie nowe rakiety? Jakoś to, nie wiem, uwiecznić? Czy masz jakiś pomysł? Czy po prostu nie? Po prostu przejdziesz koło...
Może zacznę grać więcej w tenisa.
Tak? A co? Ja, słabo coś? Za dużo pracy, tak?
Nie, gram 40 godzin w tygodniu w tenisa, <laughs> więc...
A ja, no. Już mogę sobie wyobrazić, jak grasz tego tenisa, z kim i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze to wpływa dobrze na twoją formę.
No nie zawsze, nie zawsze.
Ja.
No
20 lat, kurczę. Fajnie, fajna cyfra 20, okrągła.
20 lat, nie?
Vienti años. Vienti años to będzie po hiszpańsku.
Ktoś, kto śledzi życie tenisowe, to wie dlaczego jestem, ja wiem, czy zafascynowany, no próbuję się uczyć hiszpańskiego. A tam mamy baner hiszpański a propos. Fajnie, fajnie, Jarenty. A jak, słuchaj, wracając do dzisiejszego dnia, jak widzisz się w tym?
Dzisiejszy dzień. No jestem trochę rozczarowany moim przeciwnikiem, bo spotkałem go kiedyś na turnieju w Koninie.
Tak, tak.
Przegrałem wtedy 4-6, bo tam był jeden set, bo to był 2010, 11.
Ja? Okej. A kiedy to było? Kiedy to było? Czy tak niekoniecznie strasznie dawno, ja, okej.
Z 5 lat temu gdzieś tak. Tak.
Bo myślałem, że jakieś takie w ogóle młodzieńcze lata. Czyli wy się znacie, czyli Wojtek wie, jak grasz i...
No dzisiaj się zorientowałem, ale on nie pamiętał,
A on nie pamięta, ja, okej.
Tak, twarz kojarzę.
Mhm. Mhm. On się nie zmieniał, taki, kurwa, wszystko czarne włosy, taki jak ja go zobaczyłem, to też nie miałem żadnych wątpliwości, że jest to Wojtek Sawicki.
No.
A znamy się ponad 20 lat, bo on sam wspominał, że grał w moim turnieju przed 20 paru laty.
Coś tam.
Tak, tylko chcę tutaj jakby teraz pomyśleć, czy nie zacząć dwóch półfinałów jednocześnie. Mam taki mały dylemacik i zaraz ewentualnie pofilmuję jeszcze z minutę. Na czym polega moja dywagacja, jeżeli Państwo jeszcze jesteście tutaj na Eurosporcie? Po prostu jeżeli rozegramy jeden półfinał troszeczkę wcześniej turnieju głównego, a drugi troszeczkę później, siłą rzeczy proszę wydedukować, co się stanie. No jeden będzie dłużej odpoczywał od tego drugiego. I teraz jeżeli bym coś takiego zrobił, to bym spytał ewentualnie, czy nie ma problemu. Rozglądam się właśnie po całym obiekcie. Tutaj nie widzę Andrzeja. Andrzej chyba siedzi tam przy barze. Pofilmujemy. Zostaniemy jeszcze z Michałem na 2 minuty i zaraz podejmiemy decyzję. Bo widzę tak, Jarek jest, czyli główny zainteresowany. Tam siedzi Marek Wróblewski. Karol Duś jest tam. Brakuje mi tylko Andrzeja Miśka. Zaraz wyłowię Andrzeja i... O, a tu zobaczmy, jak Robert Kiełdanowicz się tutaj rozciąga. Proszę, taki stretching taki tutaj. Coś go tam chyba pomału szczyka. Trochę się nabiegał. On zagrał ciężkie mecze. Ostatni mecz ćwierćfinałowy Gran Bonus to grał ze Sterniczukiem Jerzym. Taki wymagający zawodnik. To były 3 sety bodajże. Albo się może mylę, jakieś tam 6-4, 7-5 było chyba. No ale to trzeba było wygrać, to trzeba było wybiegać. No teraz walka jest o finał. To nie są przelewki. I co, wyrzucił tego woleja? Ajajajaj, szkoda. Fajna, fajna rozmowa z Jarkiem Grelą. Miło, że wspomniał ten moment. Kurczę, miło mi się zrobiło. 20 lat temu zrobiłem zdjęcie i powiedziałem, to będzie wasza na pewno pamiątka za parę lat. No i co, miałem rację, się okazuje.
Karol, zawołaj Miśka, poproś Miśka. Andrzeja, no. Marek! Marek, Jarek, chodźcie na chwilę. Okej, to my zostajemy przy Eurosporcie, a przy okazji tutaj skonsultujemy z zawodnikami.
Z lekarzem lub farmaceutą.
Zaraz przyjdzie Karol. Tak jest, zostajemy, a na meczu, a skonsultujemy z zawodnikami, czyli bezpośrednio zainteresowani. Tam jakiś Mikołaj wbiegł? Jakaś nie taka czapka. Zielona jakaś. I z tego wszystkiego nie wiem, jaki jest wynik. A to Państwo, jak siedzicie, te piłki pojedyncze. O, ładna akcja. Jak to się skończy? O, popatrz, gdzieś tam ramo, tak, nie był pewny, czy to wejdzie w kort, czy nie. No chodź tutaj. Wołam człowieka, tak? Czy nie wołam? No nie ma go tam. No dobra, to w trójkę zobaczymy. Myślę, że dla niego nie będzie problemu. Marek, no chodź tutaj. Aha. Rozumiem, rozumiem. Rozumiem, bo on czeka na przerwę. Ja tu gonię, krzyczę na niego, rzucam śnieżkami, kamieniami. Ten guziołek to naprawdę jest niebezpieczny, kurczę, facet. Słuchajcie, zostaję tu na łączach. Chodźcie tu bliżej. Zostaję tu jakiś, to kto to tak idzie? O. Zostaję na łączach, a my uzgodnimy jedną rzecz. Mam taki zwyczaj, nie muszę go dotrzymywać, żeby półfinały turnieju głównego puszczać jednocześnie. Nie muszę pytać dlaczego. Ja? Czy jeżeli wyrażacie zgodę, że jeden półfinał może zacząć się później i on się oczywiście później skończy i tak dalej, i tak dalej, to nie ma problemu. Co wy na to? Poczekajcie, mamy tu wymianę.
Ja mogę grać.
Poczekaj, poczekaj tutaj, ale tu SALIJ jest w akcji, poczekajcie, jest. Okej, Karol? Nie ma dla ciebie znaczenia, czy masz mniejszą przerwę, czy większą.
Ja mogę grać. Nie ma to dla mnie znaczenia.
Większą, mniejszą? Okej. Panowie?
Im szybciej zagram, tym lepiej, ale nie ma problemu.
No prawda. Dobra, kto tam był pierwszy? Mam tutaj, o, mam tu.
My pierwszy.
Proszę, Duś Wróblewski, kort hiszpański.